Cześć, witam Was w trzeciej części kursu z kratownic. Mówi do Was Łukasz Cichowicz. Jeżeli oglądaliście część drugą, to już widzicie, że rozwiążemy sobie te same kratownice, które były w części drugiej, ale tutaj pokażę Wam metodę Rittera. W części drugiej wspominałem, że sprawdzić metodę równoważenia węzłów można na przykład, sprawdzić wyniki można na przykład właśnie metodą Rittera. Metoda Rittera jest przydatna, jeżeli mamy policzyć pręty, które nie są prętami <clears throat> ostatnimi, skrajnymi, tylko są prętami w środku, szczególnie jeżeli ta kratownica jest długa. I tak metoda Rittera polega na przecięciu kratownicy. Żeby można było uzyskać wynik, to tak naprawdę możemy przeciąć przez trzy pręty. Będziemy wtedy dysponowali trzema równaniami równowagi, sumą rzutów na oś X, sumą rzutów na oś Y i sumą momentów w dowolnym punkcie. No i wtedy przecinając sobie przez takie trzy pręty, możemy od razu policzyć siły w tych trzech prętach, przez które przecięliśmy. A żeby to zrobić z metody równoważenia węzłów, no to tak jak może pamiętacie, jeżeli oglądaliście część drugą, no to musieliśmy zacząć tutaj od węzła A, bo tak oznaczaliśmy ten węzeł i przejść sobie węzeł po węźle i policzyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć węzłów, żeby dojść do tych trzech prętów, które teraz zaznaczyłem. No a metodą Rittera można przeciąć sobie przez te trzy pręty i ten wynik mieć od razu. Także to jest zaleta metody Rittera. I miałem tutaj delikatny dylemat, jak napisać treść. Napisałem wyznaczyć siły w prętach metodą Rittera. Nie napisałem siły we wszystkich prętach, dlatego że metodą Rittera tak naprawdę nie da się wyznaczyć siły we wszystkich prętach. Jeszcze zależy, co byśmy mieli precyzyjnie na myśli, mówiąc metoda Rittera. No ja uważam, że metoda Rittera to jest właśnie przecięcie przez trzy pręty. No bo tutaj jeżeli przetniemy na przykład przez te dwa pręty, no to też jest przecięcie, tylko że to jest tak naprawdę to się sprowadza do równowagi tego węzła, no chyba żebyśmy liczyli z drugiej strony, ale to nie jestem zwolennikiem liczenia całej kratownicy metodą Rittera i też nie spotkałem się z takimi treściami zadań. Metoda Rittera służy raczej do sprawdzania jakichś przekrojów, do liczenia sił tylko w wybranych prętach, także prędzej ta treść mogłaby wyglądać policz siły w prętach i wymienić tutaj te pręty właśnie, które się do tej metody tak naprawdę nadają. No dobrze, my już wiemy, jakie mają wyjść wyniki, bo tak jak mówię, liczyliśmy te kratownice w poprzedniej części przy metodzie równoważenia węzłów. Także tak naprawdę teraz zrobimy sobie sprawdzenie tamtych wyników.
No to zacznijmy, czyli tak, możemy przeciąć Ritterem przez trzy pręty. No i takie przecięcia tutaj sobie możemy zrobić przecięcie alfa, alfa. Możemy sobie tutaj zrobić przecięcie beta. No i potem jakbyśmy na przykład, nie wiem, chcieli jeszcze policzyć siłę w tym pręcie, no to można sobie ewentualnie zrobić jeszcze takie przecięcie. Też Wam je pokażę. No i teraz można przeciąć przez więcej niż trzy pręty, ale tylko trzy możemy mieć niewiadome. Czyli zobaczcie, gdybyśmy przecięli na przykład najpierw tym przekrojem alfa, a może inaczej Wam pokażę. Załóżmy, że najpierw przecinamy przekrojem gamma i liczymy siły w tych trzech prętach. W tym pręcie, w tym pręcie i w tym pręcie. No i teraz znamy już siłę w tym pręcie, bo przecięliśmy przekrojem gamma. Czyli ta siła w tym pręcie jest dla nas znana. No to możemy potem zrobić takie przecięcie i przeciąć przez raz, dwa, trzy, cztery pręty, bo siłę w jednym z tych prętów już znamy, czyli można przeciąć Ritterem przez więcej niż trzy pręty, ale tylko trzy niewiadome mogą być. Tak samo jak w metodzie równoważenia węzłów. Można przeciąć, można równoważyć węzeł, w którym schodzi się więcej niż dwa pręty, ale tylko dwie niewiadome możemy mieć. I tak samo przy metodzie Rittera. <clears throat> I jeszcze jedna rzecz. To przecięcie Ritterem nie może być przez trzy pręty, które schodzą się w jednym węźle. Czyli nie możemy zrobić na przykład takiego wycięcia, bo trzy pręty, przez które byśmy przecięli, schodzą się w jednym węźle. I tak samo tutaj nie moglibyśmy zrobić takiego przecięcia Rittera, bo trzy te pręty schodzą się w jednym węźle. Nie mogą się te pręty schodzić w jednym węźle. Dobra, jak już to wszystko wiemy, no to na czym polega to przecięcie? Zaczniemy od przecięcia alfa. No i odrzucamy jedną albo drugą część kratownicy, to znaczy albo odrzucamy tą część i rysujemy to, co widzimy z prawej strony, albo odrzucamy tą prawą część i rysujemy to, co widzimy z lewej strony. No a widzimy co? No widzimy tutaj ten słupek i my przecięliśmy przez te trzy pręty, czyli pokazuje nam się siła wewnętrzna w tych prętach. To są pręty kratowe, tak jak mówiliśmy w pierwszej części. W prętach kratowych mamy tylko jedną siłę wewnętrzną, a mianowicie siłę osiową, czyli mamy tutaj wtedy siłę w tym pręcie, siłę w tym pręcie i siłę w tym pręcie. To widzimy, dokładnie to widzimy i to rysujemy. No i zrobimy sobie taki rysunek pomocniczy tutaj obok. Może ja jeszcze teraz sobie to skopiuję.
To jest przecięcie alfa, alfa. Widok z lewej strony. I teraz słuchajcie, skorzystamy z tego, że te reakcje do tej kratownicy mamy już policzone, mamy podpisane punkty charakterystyczne, mamy ponumerowane pręty. Ja teraz wrzucę tutaj to, co już mamy obliczone z części drugiej. No i będziemy się stosowali już do tych oznaczeń. Tutaj mamy zaznaczone reakcje, ponumerowane węzły i pręty. Czyli tutaj u góry mamy pręt, siłę w pręcie pierwszym, tutaj mamy siłę w pręcie czwartym i siłę w pręcie dziewiątym. No i tak samo zwroty tych sił, tak jakbyśmy tutaj zrobili sobie przekroje, zwroty tych sił zakładamy na zewnątrz, tak samo jak przy metodzie równoważenia węzłów, czyli zakładamy, że siły w tych prętach są dodatnie, czyli że pręt jest rozciągany. Jeżeli nam wyjdzie minus, to będziemy wiedzieli, że jest ściskany. Gdybyśmy odrzucali tą drugą część i analizowali tą część po prawej stronie, no to wtedy tutaj byśmy mieli przekroje i też siły na zewnątrz przekroi by były, powinni byśmy zaznaczyć. Także tak to wygląda. No i teraz mamy coś takiego jak punkty Rittera.